Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Żydzi porwali za kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: ukazałem wam wiele dobrych czynów, które pochodzą od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie kamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: nie kamienujemy cię za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: czyż nie napisano w waszym prawie, ja rzekłem, bogami jesteście? Jeżeli Pismo nazwało bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to czemu wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie bluźnisz? Dlatego, że powiedziałem, jestem Synem Bożym? Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choć nie wierzylibyście mi, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk i powtórnie udał się za Jordan, na miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu i tam przebywał. Wielu przybyło do niego, mówiąc, iż Jan wprawdzie nie uczynił żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą. I wielu tam w niego uwierzyło. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Człowiek taki dziwny, że bardzo szybko zaczyna chorować i chorować na taką sklerozę. Skleroza to, to nie dotyczy tylko tego, tej choroby prawdziwej, ale bardzo często może być tak, że ta skleroza to nam przychodzi już w wieku młodzieńczym, że zapominamy, kim tak naprawdę jesteśmy.
Macie palec wskazujący? Możecie po mszy świętej, niekoniecznie wiem, że niektórzy mogą mieć opory, położyć sobie palec na ustach. I zauważcie, że na górnej wardze jest taka, takie wgłębienie, prawda? Dolna warga jest prosta, u góry jest takie wgłębienie. Skąd ono się wzięło? Jest taka ładna historyjka, oczywiście ona trochę jest bajkowa, ale trochę mówi o czymś bardzo ważnym, mianowicie, że wtedy, kiedy my byliśmy w niebie, tak mówi opowiastka chasydzka, kiedy Pan Bóg nas stwarzał i wkładał naszą duszę do naszego ciała, jeżeli można sobie tak to wyobrazić, to wtedy podszedł do nas anioł, przyłożył nam palec tutaj do ust i mówił: Cii. Od tej pory nie będziesz pamiętał zbytnio, co tutaj wszystko widziałeś. Twoje życie będzie jednym wielkim odkrywaniem, ale to będzie zadanie dla ciebie do wykonania. Ta opowiastka bardzo mi się podoba, dlatego że my bardzo często zapominamy o tym, kim jesteśmy. I ta górna warga, w cudzysłowie, może nam trochę czasami przypomnieć, skąd my tak naprawdę jesteśmy i dokąd podążamy. Że my naprawdę nie jesteśmy z tego świata. Że ten świat to jest tylko jeden przystanek na drodze do czegoś o wiele większego. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pamięć jest szalenie ważna w naszej wierze. Bardzo ważna. Dzisiaj y, jesteśmy świadkami takiej bardzo ważnej sceny w Ewangelii. Mianowicie od kilku dni, od kilku dni jesteśmy świadkami takiej narastającej nagonki na Pana Jezusa. Ona coraz większa jest. Tam już widać, że my się naprawdę zbliżamy bardzo blisko do, do śmierci Pana Jezusa, bo pojawia się coraz więcej złych słów w sercach i umysłach Jego wrogów. Pojawiające się myśli, żeby Go zabić. Zauważcie, co może się, to jest pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć. Zauważcie, że co może się zrobić, zadziać w sercu każdego z nas. Wtedy, kiedy będziemy żywili urazę. Bardzo lubię to słowo, to sformułowanie. Żywić urazę. Ja mam tak, że jak słyszę to słowo żywić urazę i hodować urazę, to trochę tak jak z karmieniem człowieka. Jak człowiek zacznie siebie tak dokarmiać i to jeszcze pomiędzy posiłkami, to nie wiem jak wy, ale we mnie coraz więcej tego ciała przybywa i ono może urosnąć coraz bardziej do większych rozmiarów. Muszę się pilnować. Tym bardziej wtedy, kiedy mnie karmią słodyczami, chociaż je bardzo lubię.
Ale też odnosząc to do wnętrza mojego, do mojego wnętrza, ja mogę żywić i hodować sobie urazę, która coraz bardziej będzie we mnie rosła, aż do rozmiarów takiego stwora, który przejmuje kontrolę nad moim życiem i wtedy w moim sercu panuje nie ja, tylko panuje ta uraza, która we mnie jest. To jest pierwsza rzecz. Co może się stać ze mną wtedy, kiedy będę żywił urazę? Tak jak ci ludzie, którzy słuchają Pana Jezusa i coraz bardziej, te myśli coraz bardziej przechwytują, w ich sercach pojawia się i w umysłach coraz większa złość na Pana Jezusa. Druga rzecz. Tak sobie myślę, że bo Pan Jezus to nie jest tylko Bóg, to jest też w pełni człowiek. To jest i w pełni Bóg, i w pełni człowiek. To znaczy, że On też przeżywał wszystko tak samo, jak my przeżywamy. W jaki sposób byście się czuli, gdyby coraz więcej ludzi podkopywało wam pod nogami yy, dołki, wtedy, kiedy by was ciągle oskarżali? Sobie tak patrzę na Pana Jezusa, że to wszystko z pewnością musiało w Panu Jezusie bardzo mocno pracować. Musiał być w nim też strach, pojawić się strach, jakiś taki narastający strach. Myślę, że też mógł mieć takie poczucie odrzucenia. To w nim musiało się wydarzać, bo on był prawdziwym człowiekiem. Przychodzą też takie momenty, kiedy Pan Jezus musi się ukrywać, to znaczy ucieka. Już wtedy tak nie głosi otwarcie jak do tej pory, że wychodził do ludzi i mówił wprost. Tak publicznie jak wcześniej. Dzisiaj zaraz po tej rozmowie, wtedy kiedy go oskarżali, Pan Jezus jakby trochę gdzieś ucieka. On idzie nad Jordan, tak jakby chciał uciec do jakiegoś miejsca, miejsca początku. Zauważcie, że on swoją działalność rozpoczyna u początku, to znaczy, to znaczy w Jordanie. Co się działo, co się wydarzyło nad Jordanem? Nad Jordanem Jezus pierwszy raz usłyszał, że jest umiłowanym synem Ojca. To tam otwarły się nad nim niebiosa i Bóg powiedział do niego: Tyś mój syn umiłowany, w tobie mam upodobanie. To tam powołał pierwszych swoich uczniów, to znaczy takich ludzi, którzy byli, szli za nim, słuchali go i byli też dla niego wsparciem. To tam, gdzie na pustyni wygrał pierwszą swoją walkę, pierwszą, bo nie ostatnią, ale pierwszą swoją walkę z szatanem, z duchem nieprawości.
Może więc Pan Jezus po to idzie nad Jordan, żeby odnowić sobie jakieś siły, po to, żeby przywołać sobie ten pierwszy taki entuzjazm, radość i takie y, rozbudzić sobie śmiałe pragnienie, że to wszystko, ta Jego misja, to wszystko, co robi, ma sens. Może Jezus też szuka tam ludzi, bo oni się w końcu zjawiają, y, którzy mogliby dać Mu wsparcie, też przywołać taką pierwszą, niezachwianą pewność, słuszność tego, co robi. Jeżeli w twoim życiu zdarza się tak, że masz taki czas, że wszystko traci sens i wydaje ci się, że nawet Pan Bóg o tobie zapomniał. Jeżeli masz takie doświadczenie, w którym jesteś w jakimś takim dołku, masz wrażenie, że wszystko wokół krzyczy ci przeciwko tobie. Jeżeli jest tak, że przygniata ciebie rzeczywistość zewnętrzna i nawet to, co dla ciebie jest ważne, traci jakąś wartość. Może jakiś autorytet, który był dla ciebie ważny, został podkopany. A może jest tak, że wszystkie informacje, które do ciebie docierają, zabijają w tobie jakieś pierwotne szczęście, jaką, jakąś radość. To trzeba, żebyś wrócił nad twój Jordan, to znaczy w miejsce, w którym Pan Bóg tobie się gdzieś objawił, to znaczy pokazał ci swoją miłość do ciebie. Abyś pomyślał o tych wszystkich dniach, kiedy Pan Bóg był blisko ciebie, kiedy byłeś i odczuwałeś, kiedy byłeś blisko Jego, kiedy odczuwałeś Jego pomoc, kiedy wydawało ci się, że wszystko jest bardzo proste. Przypomnij sobie te dni, kiedy widziałeś Jego działanie w twoim życiu i byłeś przekonany, że On naprawdę jest blisko twojego serca. I że nic nie może ciebie od Niego oderwać, że nic nie może ci zaszkodzić. Ta pamięć będzie ciebie niosła. To wspomnienie będzie ciebie niosło. To wspomnienie będzie ciebie umacniało, tak jak Pana Jezusa nad Jordanem. A jeśli nie masz takich wspomnień, że Pan Bóg był kiedyś blisko ciebie, nie potrafisz znaleźć, przypomnieć sobie ani jednego pełnego Jego obecności dnia, jeśli całe twoje życie, odkąd pamiętasz, jest trudne i bezsensowne, to pamiętaj, co Pan Jezus powiedział w księdze proroka Izajasza. Przed założeniem świata, wtedy, kiedy jeszcze nie istniałeś, nie pamiętałeś o tym, Bóg już o tobie pamiętał. Bóg ciebie już naprawdę kochał.
Nawet jeżeli słyszałeś to już wielokrotnie, nawet jeżeli to jest zdanie, które przyjmujesz już jak wyświechtany papierek i myślisz, że ono jest infantylne, chcę każdemu i każdej z was powiedzieć to, co jest najważniejszą prawdą, że Bóg naprawdę cię kocha i to się nigdy nie zmieni. Bóg naprawdę cię kocha i to się nigdy nie zmieni. Amen.